No siema, dzisiaj będziemy grali w Kosić Trawnik Simulator. Nie dobrze jest, to musiałam przetestować, więc jakby trochę mam ogarnięte, jakby mam wszystkie pety i też jestem po długiej przerwie. Filmiki będą raczej w takie soboty, niedzielę, coś takiego. Coś takiego, takie piątki i ogólnie wpadajcie też na mojego Twitcha, wszystko będzie. Ja teraz bez zbędnego gadania sobie zaczniemy giereczkę. Teraz trochę sobie ogarnąłem, bo mam na przykład lepszy na pewno teraz y, kosiarkę mam lepszą. Na pewno. Ale jeśli chodzi o to, to nie ogarniałem. To takie rzeczy to teraz sobie mam. Mam wszystkie sobie pety, żeby zacząć tak trochę od nowa. Leciutko. Ile to dwa koła kosztuje lepsza kosiara. Albo lepsza kosiara, albo na lepszy ten trawnik. Jezu, jak to wszystko wolno leci. Wcześniej tak szybko wszystko. A teraz tak wolno. O, w ogóle też długą przerwę miałem, prawie rok nie nagrywany, nowy poziom sucha pustynia. Polecimy na suchą pustynię. Ej, nie gadajcie, że ja będę musiał tam się wrócić po te zbiornik. I na serio, czy tu naprawdę, ej, na serio będę musiał się wrócić po boosty, tam są takie boosty. Będą. O, co? Już mam pusty zbiornik? Ty, bo mi się chyba... Co? Siarka mi się jakby, jakby nie kupiła. Aha. Siarka mi się trochę nie kupiła. Czyli trzeba chyba zapisywać grę. No dobra, wcześniej odblokowałem prezent, a teraz muszę czekać na niego. Czyli tu chyba trzeba zapisywać grę. Teleporty są teleporty. A to jeszcze nie zawali się. Aha, wszystko więcej teraz kosztuje. Super. Dobra. Teleport. Teleport. Już myślałem, że teleport za Robux. Tak jest w tych grach.
Ej, a szybko chodzę? Szybko, dobra, czyli to jest. Miałem jeszcze buta na szybkie chodzenie. Się wolno chodzi, jednak te busty będą potrzebne. Albo też mieć te... A co to? Aha, tego będzie w ogóle z tego będzie seria. Też. Ej, poczekajcie, ja ogarnę sobie pety i zaraz wrócimy do rozgrywki, poczekajcie. Dobra, jestem. Ogarnąłem. Dwa pety mam. Ogarnięcie. Szybkie. A ile to kosztuje jajeczko? Nie za dużo i też nie za mało. Eee, chciałem wskoczyć. Taki cud, ale... O, prezencik jakiś odblokujmy sobie. Jednak nie odblokujemy. Eee, ja dostałem za to. O, kolejną tą samą brązową. Chodzenia dwa, dobra, ale ja chcę coś... Natomiast chcę... E, właśnie, żeby... Tak, na pewno chciał to zrobić. Się ogarnie. A ile kosztuje nowa ta kraina? siedem i pół tysiąca, dobra. Bo ja jeszcze muszę na nowy ten, a to kosztuje dwa tysiące. Zbieramy na nową kosiarę. W ogóle kto to wymyślił taką gierę? Koś trawnik. Nie wiem, fajna nawet trochę. To zbiorniki tak trochę te, a właśnie kupować właśnie prezent. O, hajsiwo. O, <laughs> od razu nas stać na nową tą kosiarę. A widzę, że busty chyba, jak jest nowa kosiara, to busty się chyba wyłączają. To jest chyba ten. Daje.
A nie, zosta-, aha. Takie. Takie bu-, takie buty. Ale co to są za te? Darmo? Bo tam jak jest Halloween. Ale tu właśnie nie ma chyba Halloween event, jak zauważyłem. Tam jak jest coś ten, to jest Halloween event, ale chyba raczej nie ma, widzę Halloween. Nie wiem, fajna giereczka, no. To są chyba trzy światy, tak? To jest ten. Też do ogarniania trochę. O, te kaktusa zbijemy w czasie. Kaktus. Nie wiem, czy taki duży. Nie za duży kaktus. Dobra. Ile kosztuje to jajko? To cztery tysiące to kosztowało, nie? Ja bym właśnie to cztery tysiące może. Albo wrócił na tamtego worlda i ten. Znajdziesz coś z tego jajka wyleci fajnie. Ale chyba jednak. Ja to ma obrażenia, taka czerwona taka obrażenia. Ma w ogóle szesnaście obrażeń. Przepraszam, że taki dziwny głos może ma. Przepraszam, że może taki dziwny głos mam, ale katar. Coś mnie zastanowi. Czemu ja nie mam tego tej... O, nagle mam kosiarkę, dobra. dwanaście koła, nowa kosiara kosztuje. To nieźle się bawię. Tam. Dobra, no to chyba poczekajcie, teleport. Tu są chyba te tańsze jaja, tak? No ale to i tak cztery i pół. No to boosty może jakieś będą tanie. Też boosty ten. No nie, boosty nie. Boosty aż tak. Weźmy sobie to. Teraz to. Nie. To, no i to. To po kolei. I ja i mam rozumieć, że jakby będę kosił tak trawy do tego kółka, tak? Tak. Wiele szybciej kopię, ale pewnie też o wiele szybciej mi spada olej czy tam paliwo, nie wiem. Siarka raczej na paliwo, ale też są na olej, więc mam pewnie rozumieć, że to tak działa.
Ta, szybko olej mi spada, ale szybciej się kosi. Dosyć opłacalny deal, się tak wydaje. Zobaczcie, jak się szybko zbiera. Mi się wydaje, że to... Aha, bo to... Aha, bo te boosty są na chwilę. Aha. Ej, ja myślałem, że te boosty już tak są jakby na tym, na chwilę. Aha, trwałem czterdzieści sekund. No to nieźle. A co to jest? Ulepsz zwierzaki. Cztery koła, trzy koła. U, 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 u. Dobra, jeszcze raz możemy. To poproszę i to poproszę. Teleporting. A, ta pustynia. Lecimy. O nie, nie mam oleju. No dlaczego? Przecież to trwa czterdzieści, trwa czterdzieści sekund. Dobra, teraz kończymy tą, tą i jeszcze raz sobie nagram film. I w razie seryjkę kończę. Nie będzie następny film. Nie trwało tak długo. Dobra, dawaj szybko. Dobra, ale jeszcze mam ten okrąg wielki. Dobra. Niestety. A nie wiem, czy to trochę nie oddaję. Jak pod jednym względem, to uzbieramy na jajo i kończymy. W razie. Mi się wydaje, żeby to oddawało trochę. Ale jak jest naprawdę, to nie. Dobra. Teleport, znowu trawiste, mi się wydaje. I ja bym naprawdę za jajko sprawdzić. To jest to ja.
Tak. Tego jajka za dwadzieścia dwa tysiące. Eee, no. Jajka za dwadzieścia dwa tysiące. Dwadzieścia dwa tysiące. To jest. Jeszcze mam pusty bak, nie wiesz. Zawsze jak kupuję to te, to mam bak. Szybciej. A szybciej będę to rozwalał? Nie, dobra, później to rozwalę. Na razie mam tą super, super hiperę. Ja się już tak tylko... Dobra, to teraz, że to tylko na czterdzieści sekund, no jak upgrade nie przeczytałem do końca. Że to są takie upgrade'y na ten, na zawsze. Na czterdzieści sekund. Prezencik kolejny. pięć tysięcy. O, to stać nas na jajko i zobaczymy, czy naprawdę tyle za ten. Ej, te prezenty oddają. To jak to? Kup, po prostu coś fajnego. Na tym się kończy nasza ta, no i różowa mrówka, która pewnie daje jeden. Nawet to daje więcej. Szkoda gadaj, dobra, to na tym akcenciku. Zostawcie łapkę do góry. A i przypominam, że na live. Naru.